Dzień dobry kochani, jest drugi trip w tym tygodniu i ostatni. Bardzo się cieszę, bo nie lubię wstawać tak wcześnie. Jest szósta trzydzieści, zjadłam śniadanie, teraz idę się wymyć i będę się przygotowywała, ale jest problem, bo nie wiem, jaki mam outfit ubrać. Jedziemy dzisiaj do D C U, żeby się uczyć troszeczkę o filmowaniu, bo będziemy robić filmy, bo mam taką klasę, klasę filmmaking e, i kto zrobi największy fi-, e, najlepszy film w całej Irlandii, jakby wygrywa i coś dostaje. Co dostaje? Nie wiem, nie pamiętam, ale, e, właśnie cała nasza, cała nasza szkoła, wszyscy to robią. E, i jedziemy właśnie do D C U się dzisiaj nauczyć troszeczkę o filmowaniu filmów. Oczywiście ja już bardzo dużo wiem na ten temat. I nie wiem, czy mam ubrać się tak mega profesjonalnie, czy mam ubrać się tak po prostu wygodnie, czy co. No nie wiem, wszystkie moje koleżanki chcą się bardzo ładnie ubrać, dlatego że to jest college. A ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja chcę wygodnie, czy ja chcę ładnie. Ja nie mam bladego pojęcia. Zawsze będę to powtarzała i zawsze to będę mówiła, ja nienawidzę się malować tak wcześnie rano. Wiem, że nie jest jakoś mega wcześnie rano, bo jest chyba teraz ósma coś, ale po prostu nienawidzę, bo to jest takie dziwne uczucie. Czemu ja się maluję tak wcześnie rano? Mi się nie chce i moja skóra jeszcze się nie obudziła. Wyszłam właśnie z domu, jestem troszeczkę spóźniona, ale nieważne, bo ostatnio mieliśmy tam być o dziewiątej, a wyszliśmy dopiero o dziewiątej piętnaście. Mam torebkę cioci Agi Louis Vuitton, bo chciałam zjeść lunch i nie mam większej torebki i nie będę brała plecaka, bo dziwnie będę wyglądała.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
Jesteśmy już w D C U, to jest wielki taki kampus. E, byliśmy właśnie w sklepie kampusowym D C U i chciałam sobie kupić taki sweatshirt, ale nie kupuję, bo dzisiaj na oku, e, jadę do City Centera i chcę sobie kupić taki sweterek, tylko że trochę mi to zajmie, bo my jesteśmy dosłownie w środku, in the middle of nowhere, więc będziemy musieli poczekać i z Kamilą jedziemy i będziemy musieli zabrać jakiś autobus. Nie wiem skąd, ale jakoś tak. Wchodzimy właśnie do środka i właśnie się dowiedziałam, że, że dwie z moich koleżanek będą tu chodziły, jak się dostaną oczywiście na jakieś ekstra lekcje czegoś, psychologii i czegoś tam chyba innego, nie pamiętam, ale będą tutaj chodziły. To jest takie dziwne, bo one dopiero mają szesnaście lat.
All black. Said I'm falling fast.
Remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Mamy teraz taki malutki projekt do zrobienia, gdzie musimy nagrać film i ja będę main character, bo dostałyśmy, że e, e, influencerka budzi się i jest cancel i wszyscy ją nienawidzą i później dostaliśmy, że muszę znaleźć jakby nową pracę po tym, więc jestem influencerką, która będzie miała cancela i będę musiała nagry- e, nie nagrywać, tylko totalnie mieć totalnie inną pracę. Więc myślę, że to jest taki dostosowany projekt jak na mnie i jak na moje dziewczyny, więc jest dobrze. Nagrałyśmy nasz film, mamy go teraz edytować, ale mamy straszny problem, bo nie możemy tego w ogóle downloadować na komputer i nikt nie wie, co mamy zrobić. A my, a my chcemy wygrać to, bo my zrobiliśmy taki zajebisty film.
This night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always
Dostaliśmy voucher na osiem pięćdziesiąt.
Where are you going? Oh, right, sorry.
Where are we going? No. Na e, osiem pięćdziesiąt mam w telefonie. Idziemy teraz zjeść. Dziewczyny edytują, bo tam w środku nie można jeść, więc my idziemy jeść, bo ona jest strasznie głodna i <laughs> później wrócimy i one przyjdą jeść i my będziemy e, pracowały nad tym projektem. Będziemy miały słodziutką randkę w restauracji.
My date right here, my date. Right there, right there.
<laughs> O, o,
So catch me if I fall.
Za te pieniądze, które miałam, kupiłam sobie Starbucksa, e, vanilla latte, ale kupiłam sobie tylko Starbucksa, dlatego że mam już kanapkę, a ona zamówiła to gówno. Tak! To jest okropne i to jest wegetariańskie i po prostu spróbowałam to i to ma taki okropny smak, ja nie wiem, jak ona to je. Are you enjoying your food?
No one.
Are you happy? It's not good. I'm sorry.
Heart erase. So catch me if I fall.
Słyszycie to? Słyszycie to? Jest pożar! Musimy uciekać! Jest pożar! Uciekamy!
So yeah, I think we're gonna have to leave. Yeah. You can leave the stuff there if you want.
Musimy wyjść.
Yeah, okay, okay.
I jest tutaj osiemnaście tysięcy studentów i my musimy wyjść z nimi wszystkimi.
So close to being done. Okay, okay.
My się zgubimy. To nie jest clickbait, jest pożar w D C U. Did you say this is not clickbait?
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Fałszywy alarm. Za każdym razem, jak ja zacznę nagrywać, to ona się śmieje. Fałszywy alarm, nie ma żadnego pożaru i teraz wracamy do środka. Skończyły... Oła! Skończyłyśmy edytować film na polu, jak był mini pożar.
Wait, a first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna
Idziemy teraz oglądać wszystkie filmy. Jestem bardzo podekscytowana, bo cały dzień dosłownie to nagrywamy i nasz jest najlepszy. Nasz wygra. E, ale Kamila i Ema składały cały czas, w ogóle nie poszły jeść nic. Oczywiście jak przyszłyśmy, to im pomagałyśmy, ale nie chciały iść jeść. I teraz Kamila nawet się stresuje, z komputerem idzie i jest po prostu wielki stres, kochani. Wielki stres, ale idziemy oglądać i zobaczymy, kto wygra. Oczywiście oryginalny competition będzie trwał kilka miesięcy, więc będziemy mieli bardzo dużo czasu, e, ale na razie to jest taki jakby test run i dzisiaj jesteśmy właśnie na tym school tripie w D C U, więc to jest jakby próba taka. Tutaj dziewczyny z tyłu, Ema jest gdzieś tam. E, no i idziemy do środka, idziemy oglądać i powiem wam, czy wygraliśmy, czy nie.
pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my
Wygrałyśmy! Wygrałyśmy!
Um, jedziemy do City Centera i właśnie się dowie... I właśnie się dowiedziałyśmy, że dwie godziny temu pięć osób wylądowało w szpitale, w szpitalu, bo ktoś, jak to powiedzieć po polsku, e, ktoś ich dziabnął nożem w City Centerze, w Parnell Street. I jedziemy. I nie możemy teraz wyjść, bo nie wiemy, gdzie jesteśmy i jedziemy, ale ja po prostu idę do sklepu, wychodzę i jedziemy do domu. I trz- trzy dziewczyny jadą do City Centera potem i, do, i, i jeszcze tego pana nie, znalaz- nie znaleźli. I on zaatakował trzy dzieci, kobietę z dzieckiem i mężczyznę. Ten ostatni klip był nagrywany kilka dni temu i po tym już nie nagrywałam, bo ja i moje przyjaciółki byłyśmy takie przestraszone. A później wieczorem jeszcze więcej się wydarzyło e, i po prostu nie miałam siły nagrywać, bo to, co się działo w Dublinie, serio mnie przeraziło. I opowiem wam bardziej o tym w następnym filmie, bo dzisiaj jedziemy do City Centera i pokażę wam aftermath Dublin był w płomieniach.